Hejka kociaki, z tej strony xNyamekx i witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj Wam pokażę sezon szósty na Blockstar Planet, więc zapraszam do oglądania. Najpierw sobie poczytamy pocztę, bo jest naprawdę bardzo fajna. Najpierw od Rity, witaj w Parkour City. O M G, spójrz, gdzie wylądowaliśmy, to Parkour City. Mam Ci tyle do powiedzenia, ale najważniejsze jest to, tak długo jak tu jesteśmy, dostajesz podwójne expa za grę w parkour, a dzięki Ziggy znajdziesz tam kryształy kinetyczne, których nie pomija. Jest tyle nowych rzeczy do stworzenia. O matko, ja się nie mogę doczekać tych rzeczy do stworzenia. A jeśli już o Ziggy mowa, jest zajęto szukaniem jakiegoś sprzętu portalo-, portalowego, który pozwoli nam kiedyś upuścić to miejsce. Ja bym tego nie chciała. Niestety Feniks już nas dalej nie zabierze. Nie widziałem za to doktor Starblocka. Pewnie pomaga w jakichś sprawach technicznych, a w świecie V I P Cezara znajdziesz wspaniale wyzwanie parkurowe. Musisz wejść na niedokończoną wieżę, o ile dasz radę. X D. Jak my tu trafiliśmy? Tutaj mamy jakąś dziwną planetę. Tutaj mamy Tropikalipso, w którym pada ulewny deszcz. Tutaj mamy rakietę. Y, tutaj mamy Ziggy Starblock, która sobie stoi. Tutaj mamy doktora Starblocka, który sobie stoi. Tutaj oboje sobie stoją. Tutaj rakieta wylatuje. Tutaj widzimy, że syrenom wszystko się nie podoba. Tutaj sobie lecą w kosmos, lecą na jakąś dziwną planetę. Y, dobra, i tutaj też, no, wylądowaliśmy w takim super fajnym mieście. I mamy tutaj takie superowe logo, no i tak to wszystko fajnie wygląda. Odnośnie nowych kół fortuny to chyba nie muszę czytać, bo to słabe. Y, dołącz do Ligi Parkurowców Zawodowych. Co? Po-, powołasz wyzwaniu? W Parkour City liczą się tylko umiejętności parkouru. A co może być ważniejszego niż cudny wygląd podczas biegów po mieście? Przygotowałam niewiarygodną kolekcję V I P dla najlepszych parkurowców. To akurat tamta ostatnia informacja to nieważna. Ten pakiet jest jak dla mnie srebrny, ale... Tfu, jaki srebrny, słaby. Ale według mnie te niebo, znaczy to tło, o, o dziwo, że to jest pierwszy raz tło w pakiecie, jest no bardzo, bardzo fajne. I w ogóle tu też widać fioletowe i pomarańczowe takie mm, coś, tak jak było to w drugim sezonie. Broń też wygląda fajnie, ale piesek też jest superowy. No i jak dla mnie to jest najlepszy sezon na Blockstar Planet. O, jeszcze może wam pokażę tutaj nagrody z kół. To są właśnie one, to są powtórki poza myszą, która postanowiła udawać ser. To jest normalnie taki piękny sezon, zobaczcie, to jest takie superowe miasto i nawet jest element chromaniański, a za to normalnie mam ochotę podziękować moderatorom bardzo. Ten sezon jest po prostu taki superowy. Ta część chromaniańska też jest dosyć śmieszna i najlepszy Spider mi pokazywał, że tutaj są jakieś, yy, jakiś klocek, yy, taki fajny z tej chromasji. Dobra, ale na razie mi się nie chce go szukać. O, grawitacja. Więc normalnie to miasto jest takie superowe. Psik, stąd psik. No. To jest normalnie taki superowy sklep i są tutaj takie wszędzie telebimy. Jest masa nowych klocków. O, na przykład o tam, o. Tam, o, jest normalnie, więc to jest bardzo fajne. I pozdrawiam tutaj oczywiście wszystkich. No i dobra, w sumie to chyba byłoby na tyle z przeglądania Nexusa. Teraz się zajmiemy tajemnicami.
Dobra, tutaj tajemnice są, znaczy i klucze nawet nie są zbyt trudne. Możemy sobie zacząć właściwie od takiego, od wspinania się na tą wieżę. No bo tutaj właśnie trzeba się wykazać umiejętnością parkouru. Ja tam żadnych umiejętności nie dam, ale jakim cudem udało mi się to coś przejść. No i dobra, możemy sobie zacząć w sumie od tego, bo mi się wydaje, że to jest dosyć łatwe. Dobra, i, i tutaj pozdrawiam Minki Brat i Dominikę Huragan. No i właściwie jak już wejdziemy na samą górę, to, na, to jest normalnie bardzo łatwo, bo można zeskakiwać. I tutaj mamy sobie taką dziurkę, wchodzimy tutaj i mamy zielony kluczyk. I teraz idziemy sobie wyżej, się wspinamy tu i tutaj mamy taką dziurkę gdzieś, a nie, to tutaj, bo pamiętam, że... Gdzie to jest? Pamiętam, że to się trzeba było wspinać po takim granatowym. Mm. Dobra, więc tutaj trzeba iść w górę i tutaj niedługo będzie klucz, po tym jak się będziemy wspinać... O, tutaj będzie to. To będzie chyba gdzieś tu. Nie, no halo, zgubiłem się. Zgubiłem się. Gdzie to było? To było gdzieś tutaj, daję głowę. To było gdzieś tu. Aha, i oczywiście się zgubiłem. A, dobra, już wiem. To jest o tutaj właśnie, o. To jest czerwony klucz, więc normalnie na S sobie go bierzemy. Dobra, jak już jesteśmy tutaj, to wystarczy, że możemy sobie tutaj po prostu skakać i jak macie tą e, rakietę, to normalnie będzie już nam trochę łatwiej. Sobie teraz idziemy tutaj i teraz tutaj do takiego niebieskiego chyba klucza. Tak, to, chyba, to, jest, to był chyba niebieski. I teraz tutaj mamy sobie tu, tu, tutaj się wspinamy na górę. Mamy tutaj jakąś bardzo fajną pracownię doktora Starblocka, czy jakby to nazwać, nie wiem. Ja mam tutaj taki bardzo fajny widok na miasto. Oczywiście kluczyk też, o, sam się wziął. Więc normalnie bardzo fajnie. I dobra, teraz lecimy sobie po ostatni klucz. Trzeba sobie tak pośmigać jakby w takich podziemiach. Nie drap dywanu, kocie. Teraz idziemy sobie tutaj właściwie, bo to jest chyba nawet niedaleko. Trzeba się tylko przyglądać tutaj do, do, tego, do tej ziemi. To jest gdzieś tutaj, tak, ja pamiętam, że to jest gdzieś tu. To jest gdzieś tutaj, tak. O i pozdrawiam, dzięki za uśmieszka. O, to będzie tutaj, to będzie tutaj, tak. Tutaj się, tutaj można, tutaj nie trzeba sprayu zmniejszającego, ale jest nam wtedy o wiele, wiele łatwiej. Więc no, sobie go tutaj stawiamy, bierzemy go, bo wtedy mamy mniejsze szanse, że trafimy na, o właśnie te przyspieszaczki. I tam mamy żółty... O Jezu, o Jezu, nie, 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 nie. Nie możemy się dać, dobra. Tam mamy te przyspieszaczki, ale łatwiej je omijać, kiedy mamy spray zmniejszający. Halo, gdzie ta dziura? Ja ją zgubiłem już, czy co? A, no oczywiście. Ciekawe, jak daleko bym poszedł, gdybym tego nie zauważył. No dobra, o, i mamy, więc sobie możemy wyłączyć ten efekt. No i właściwie to już są chyba wszystkie... A, tak, jeszcze trzeba pójść na taką górę. Yy, I tam mamy jeszcze fioletowy klucz, więc teraz sobie idziemy tutaj, teraz tędy, zobaczcie w ogóle ile tu jest nowych klocków, to jest normalnie bardzo fajne, nawet jakieś tutaj takie migoczące, więc normalnie superowe.
Ja się już nie mogę doczekać tych wszystkich aktualizacji. Boże święte, to jest normalnie naj, chyba najlepszy sezon. Powiecie pewnie, że, że mi zarzucicie, że Chromasia najfajniejsza, bo ja tak zawsze sądziłem. I tak, sądzę, że Chromasia była bardzo fajna, ale tutaj też jest normalnie bardzo fajne, bo to jest takie bardzo, bardzo, bardzo ładne miasto. Dobra, więc sobie idziemy na górę, idziemy sobie na górę, to jeszcze tutaj kawałeczek sobie skaczemy i mamy tutaj kluczyk. Możemy się w sumie teleportować, więc yy, mamy. Dobra, i sobie od razu idziemy tutaj i mamy tajemnicę. O, tutaj to jest, więc sobie bierzemy. No i proszę bardzo, dziękujemy. Mamy tajemnicę. Okej, ale tajemnica to nie jest koniec, bo tutaj normalnie, zobaczcie, jakie to jest, jak to jest ładnie zrobione. To jest, dużo jest wysokich budynków, jest jeszcze świat V I P, ale ja go nienawidzę, po prostu jest, nie nazwałbym go po prostu światem V I P, bo to jest jakieś, po prostu jakieś paskudztwo. Zobaczcie, że to jest jakaś dziwna wieża, która się w samą górę tam nie wiadomo pnie, a ja normalnie nie mogę jej przejść, bo to jest jakiś, jakiś, jakiś bezsens. Normalnie, ja nie wiem, ja może, może spróbuję to kiedyś przejść na jakimś filmie. Jak tutaj wbijemy trzydzieści łapek w górę, to zrobię film, że staram się pokonać tą wieżę. Jak będzie tutaj trzydzieści łapek w górę, no to zrobię taki film, że staram się pokonać tą wieżę, może mi się to uda. Nie no, widzicie, że nawet trzeba wejść teraz na ten dziwny dźwig. Trzeba wejść na ten dźwig. Przestań to drapać, psik! Dobra, teraz możemy sobie wejść tutaj. I teraz tak, tutaj na te takie przyspieszaczki, to tutaj kolejna umiejętność parkouru. Przestańcie to drapać, koty! Koty, psik! Dobra, i teraz zobaczcie, że nie, nie trzeba tutaj wskakiwać na siłę. Trzeba tutaj normalnie, ale dużo osób do mnie pisze. I teraz trzeba normalnie sobie z tym walczyć, ale <laughs> mi się nie chce. No i dobra, w sumie tak. Jeszcze mogę wam pokazać, że tutaj ten V I P jest no dosyć słaby. Już mówiłem trochę o tym, ale parę osób już go kupiło. Mówią, że, że jak je pytałem, to mówił, że są, no, że dosyć słaby to jest. O, udało mi się, wow. Że to jest dosyć słabe i że takie to trochę średnie, mi się też tak wydaje. No bo to nie ma jakiegoś super, ultra, hiper, mega wyglądu fajnego, Jezu. Ale normalnie to jest najtrudniejszy świat V I P, jaki był. Drugi nawet już. Pamiętacie ten z, z sezonu drugiego, to że była taka góra, po której się trzeba było wspinać, to przy, to normalnie przy tym, to, to, to jest jakaś normalnie łatwizna. To to jest dopiero wyzwanie. Patrzę teraz tutaj, Boże, nie, ja nie wyrabiam, bo dużo skoków jest, dużo skakania i dużo spadania. O właśnie, tak to już wygląda.
No i dobra, no niestety, tak to już jest. Więc my sobie chyba teraz stąd wyjdziemy, bo ja dzisiaj nie dam rady pokonać tego świata V I P, jest za trudny. Za trudny dla mnie. Możemy sobie tutaj poszukać parę fajnych nowości, żeby film nie był zbyt krótki. No i dobra, mamy sobie tutaj Penny Pandorę. Zobaczcie, że to jest bardzo fajnie zrobiony sklep normalnie. Wszystko fajnie, tutaj takie komputerki, czy nie wiem co. Dużo normalnie parkurów, to jest bardzo aerodynamiczny sezon i bardzo fajny. O, i w ogóle jeszcze dzisiaj odkryłem, że trampolinę grawitacji. Skaczemy na nią i mamy mniejszą grawitację. A właśnie, skoro już o tym mowa, możemy sobie przetestować rzeczy z kół, bo ja je wszystkie mam. Tutaj już przygotowałem sobie taki światek dzień temu, więc możecie sobie normalnie na niego wejść i go to wszystko potestować. Zobaczcie, tutaj mamy pióra, tak one wyglądają, wyglądają no nawet nie najgorzej. Nie wiem po co komu w ogóle taki klocek, po co moderatorzy go stworzyli. <coughs> Koronawirus. Ale niech będzie. Liście też są nawet fajne. Niezbyt się nadają do robienia drzew, no ale spoko, w ogóle też dają bardzo pasujące tło. Oczywiście drzewo obsypane śniegiem. Hejka, hejka, nagrywam. Możemy sobie tak napisać, no i jest w sumie spoko. Tak to właśnie wygląda. A, jeszcze mogę Wam przetestować nóżki z tego, z tego, z tego, oj, nieważne z czego, z tego. Tak właśnie one wyglądają. Nie wiem, czy one pasują do tego sezonu, ale może, może. Nie jest w sumie źle, więc spoko. Więc spoko, więc spoko. Jak sobie kupię tą myszkę z kół, którą Wam teraz pokażę, ona jest dla mnie jakaś średnia, ale z drugiej strony fajna, tylko że takie ma dziwne majtki jakieś. No to może nagra, nagra, nawet nagram z tego film. Byłoby wtedy, no chyba fajnie, bo jeszcze jej nie mam, nie wiem, bo ona jest za pięćset biletów. I ogólnie szkoda, że ten sezon będzie trwał tylko trzydzieści trzy dni. No mało trochę, ale szkoda. No i dobra, w sumie chyba sobie idziemy. W sumie chyba idziemy. Normalnie, o Boże, zobaczcie, jakie to są takie super bloki, Rita, Rita, Rita. Mi się wydaje, że one będą do stworzenia, ale jeszcze mnie ciekawi, jakie będzie trofeum. Ciekawi mnie, jakie będzie trofeum. Może będzie to jakieś parkurowe, albo nie wiem. Mi się wydaje, że to, te takie telebimy, o właśnie ten, na którym skaczę, to będzie dodatek do światów, który właśnie będzie można stworzyć za energię tych oto kryształów kinetycznych, bo na razie nie można z nich stworzyć nic sensownego, może poza sprayem szybkości. Możemy sobie zrobić mini opening kryształów, no to trochę sobie levela też wbiję. Dobra, bo ostatnio ogółem wbiłem dziewięćdziesiąty ósmy, no i teraz lecę po setny. Już niedługo R G B Gun, o, o, o którym marzę tak długo. No i dobra, w sumie chyba na dzisiaj to będzie na tyle. Mam nadzieję, że film się Wam podobał. Już niedługo będą kolejne filmy, więc co? Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, kochane kociaki. Pozdrawiam wszystkich serdecznie, którzy oglądali film. No i pa pa, kochane kotki, pa!